Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Z tej strony Wasza ArlinM. Dość długo na tym kanale nie było odcinków, a to przez wzgląd po prostu na moje studia i przez to, że obecnie pracuję. No, muszę połączyć studia z pracą, ale to też, że po prostu nie miałam warunków do nagrywania. Mam obecnie kilka materiałów, którymi się teraz obecnie zajmuję i są w trakcie montażu, tylko no muszę dokończyć ich montaż oczywiście. Yy, obecnie mam chyba dwa A M V zaczęty montaż, tylko oczywiście w środku zacięło się, więc troszeczkę poczekacie, ale myślę, że niedługo będą. Yy, w związku z tym, że ostatnio wyszedł tra-, trailer, teaser, załóż, w zależności jak zwał, tak zwał, do najnowszego serialu Pingwin, na który bardzo, bardzo czekałam. Gdy się dowiedziałam, że wyszedł, postanowiłam, że no muszę nagrać z tego reakcję, bo jest to jeden z po prostu najbardziej wyczekiwanych w tym serialu i żebym po prostu miała materiał na kanał. No w sumie na logikę, no troszeczkę. Zwłaszcza, że jestem wielką fanką tego filmu z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku The Batman. No i właśnie Pingwin ma być takim, mm, tylko nie prequelem, tylko bardziej takim zapowiedzią drugiego filmu, czyli kontynuacji The Batman, która miała być, czyli tylko zapowiedzią The Batman część druga, która miała mieć swoją premierę w przyszłym roku, jednak została przeniesiona na, na dwa tysiące dwudziesty szósty, a w związku z tym, że premiera jest w październiku, więc idealnie będę mogła świętować premierę tego filmu w swoje urodziny. Znaczy nie do końca, ale jako prezent urodzinowy idealnie się sprawdzi, że pójdę na ten film do kina. Tak samo jak planuję w tym roku iść na urodziny na Jokera dwójkę, bo premiera ma wyjść przed moimi urodzinami, więc to akurat tak prawie idealnie w daty trafili. Nie wiem jakim cudem, ale okej, ja się z tego ogromnie cieszę. Yy, I prawdopodobnie po prostu po prem-, nie po premierze, tylko po obejrzeniu filmu po prostu pewnie nagram dla Was recenzję z tego filmu. Ale to do października jeszcze szmat czasu. I do moich urodzin też. Nie przypominam sobie, ile wtedy lat kończę. Ech. No ale cóż, dobra. Yy... Mm. A moment, zrobiłam jeden błąd. Poczekajcie, ja muszę zmienić wideo. Dlatego, że ja oglądam po angielsku. A ja chcę po polsku. A po angielsku to ja gówno zrozumiem. To poza obrazkami.
Pingwin teaser H B O Max P L. Sorry, ja muszę obejrzeć to z napisami, bo ja tego po, po, po angielsku nie skumam. Dobra. Dobra, teraz mogę odpalić. Bo teraz jest z napisami.
When I was a kid, there was a gangster, real old school type, Rex Calabrese.
Okej.
He was a big deal.
Nie znam gościa.
He helped people. He saw you on the street, he'd call out to you. When I'm fourteen or something, he has a heart attack and dies. Still holding a cigar. In my neighborhood, they throw a parade in his honor. A freaking parade. I mean, it wasn't fancy, but it was a gesture. To show love of what he meant. Can you imagine to be remembered like that?
Ta, teaser nie za wiele pokazał, ale pokazał kilka nowych części, kilka nowych rzeczy. I... Dobra, zaraz. Jeszcze raz to puszczę, bo bardziej skupiałam się na oddźwięku i obrazie, ale muszę powiedzieć, że zdjęcia są bardzo dobre, o dziwo, bardzo, bardzo dobre. Nie powiem, że nie. O matko, ten realizm takie... To będzie film typowo podgangsterski, więc wiadomo, że tutaj, wiecie, przemoc, yy, problemy, krew i tak dalej, to będzie na porządku dziennym. Ja tego się, ja niczego innego się nie spodziewam, bo inaczej... Bo inaczej co to byłby za film o pingwinie? Ale z tego, co tutaj pokazują... Ha. Czyli, że Oswald będzie na kimś się wzorować, na jakimś postaci ze swojego dzieciństwa.
I będzie dążyć do tego obrazu, czyli to jest pokazane taki motyw naśladowczy, że jakby też no pokazana realia dzieciństwa, że najczęściej osoby, z którymi obcujemy, dojrzewamy w ich jakby mm, otoczeniu, one wpływają na to, kim stajemy się w przyszłości. To nie znaczy, że jakby auto z automatu, jeżeli mieszka w środowisku przestępczym, staje się przestępcą. To nie tak. To od nas tylko zależy, czy się nimi staniemy, czy nie.
Gangster. Real old school type.
Nie no, ale zdjęcia po prostu są piękne.
Kept biz. He was a big deal. He helped people. He saw you on the street, call out to you.
I że to Reeves, to po prostu dodaje plus dziesięć temu serialowi.
When I was fourteen or so, he was out, still holding a cigar.
Mhm.
In my neighborhood, they throw a parade in his honor. A freaking parade. I mean, it wasn't fancy,
Mhm.
but it was a gesture
Ale z...
to show love of what he meant.
Nie no, ale zdjęcia są dobre.
Can you imagine to be remembered like that?
Nie no, po prostu zdjęcia są naprawdę bardzo dobre. I jeszcze ta, jak on wychodzi z windy, to jest... On... I to jest dosłownie scena z końca tego filmu. To było dosłownie tak, jak, jak pingwin właśnie stoi przy oknie i patrzy. To jest dosłownie końcówka, yy, końcowa scena z filmu The Batman. I jak on wychodzi z windy, to jest dosłownie scena, yy, jakby ta sama winda, z której wychodzi Bruce właśnie do Falcona. Więc yy, na pewno on będzie w siedzibie Falcona, to na sto procent. Które może być jego też teraz. Nie wiem, nie wiem, zależy jak pokażą. Ale serial będzie już jesienią, co oznacza, że być może premiery doczekam się w październiku. Hmm. To byłby fajny prezent urodzinowy, nie powiem. Kurde. D C lubi puszczać rzeczy jesienią. Przynajmniej mam fajne prezenty urodzinowe. <laughs> Nie powiem, że nie. No jak będzie w listopadzie, to też potraktuję jako prezent urodzinowy.
Mm. Ale w związku z tym, że to będzie jesienią, to będę miała możliwość nagrania reakcji serialu. Więc możecie oczekiwać, że na moim kanale pojawi się re-, re-, nie recenzja, tylko reakcja. Muszę nagrać reakcję na ten serial, nie ma bata innego. Także cóż, moi kochani, to był najnowszy teaser do serialu Pingwin. Oczywiście, jeżeli pojawi się jeszcze cokolwiek innego, to oczywiście to nagram i wrzucę na kanał. E, powiedzcie mi, co wy sądzicie o tym teaserze do tego nowego seria- serialu, e, którym główną rolę gra właśnie Oswald e, Cobblepot e, versus Pingwin, w którym w tej roli wciela się niesamowity Colinfarrell. No, on normalnie w tej roli wymiata, no. Nie było chyba lepszej ekranizacji Pingwina w uniwersum w ogóle Batmana czy D C. Chociaż dobry był jeszcze ten aktor, y, który grał w serialu Gotham Pingwina. O, tam był dobry gościu. Ale Colinfarrell to jest po prostu inna bajka. Ja ten teaser oceniam jako po prostu coś bardzo dobrego i po prostu mam duże oczekiwania co do samego serialu. Oj, tak. A przy okazji, zwłaszcza że wypuszczam to jeszcze w marcu, wiem, że sporo się z tym spóźniłam, ale nie miałam wcześniej okazji. Budrys, ta wiadomość jest dla ciebie. Wszystkiego najlepszego, chłopie. Wiem, że mm, ilość lat, których kończysz, wiadomo, że boli. Uwierz mi, mnie też będzie za kilka lat to boleć. Wszystkiego najlepszego ode mnie, drogi moderatorze, żebyś mniej się kłócił z Naczelnym i Robsonem. I żeby po prostu... No cóż, czego tam sobie życzysz? No, no czego ja mam tobie ci życzyć? Ty wiesz, czego chcesz. Żeby świat i ludzie cię mniej wkurwiali. O, chyba tego ci po prostu życzę. No cóż, kochani. W takim razie życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym materiale na moim kanale. Cześć!